Czy zwykły chłopak może zostać legendą piłki nożnej? W tych odcinkach się o tym dowiecie, bo planuję zrobić z tego serię na moim kanale, więc ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Dobra widzowie, więc wybieramy pierwsze co oczywiście zawodnika. Myślę, że ten taki w sumie najlepszy jest. Tworzyłem tam dalej zawodnika i tak wygląda efekt końcowy. A my widzowie przejdźmy do pierwszego meczu. Dobra widzowie, więc mamy nasz pierwszy mecz. Oczywiście musimy jak najlepiej zagrać. Okej. Już tutaj piłkę nasi zawodnicy przejęli, ale znów niestety ją straciliśmy. Dobra. My mamy rolę napastnika, czyli nie musimy tam presować w obronie, tylko tutaj musimy mieć piłki. I to, co mamy, trzeba to wykorzystać oczywiście. Dobra, już tutaj leci nasz kolega z drużyny i mamy piłkę. Okej. Schodzimy sobie tutaj do środka. Podanie. Proszę, uderz to. Czy będzie gol? Ja w ogóle wybiegam za boisko. I mamy akcję. Niestety nas tutaj wypchali. Okej, i kogo jest piłka teraz? Pytanie. Chyba będzie piątka. Okej, jest piątka rzeczywiście. Dobra. Oczywiście zostawcie lajka. Dobra, a my lecimy. siedemdziesiąta minuta jest. My dalej bez gola, no ale oczywiście nie wiadomo, czasem w meczu się nic nie strzela. Możemy nawet przegrać, więc lepiej. O, o, o! I mamy, tutaj się nadarzyła okazja. Ale niestety bez bramki. Chyba nie było spalonego. Mam przynajmniej taką nadzieję. Okej, wchodzimy w pole karne. Ajajaj, ale czy będzie z tego bramka? Niestety. Szybciej podał. Ale tutaj nieszczęście. Dobra, podaj piłkę, podaj, proszę. A, dobra, podał. I niestety znów nie ma bramki. Okej, dobra, będzie trzeba samemu zrobić rajd. Dobra. A, chciałem to ślizgiem, ale dobrze nie trafiłem mu w nogi, bo jeszcze bym kartkę dostał. Dał mi, podał, podał, podał. Muszę tutaj solówkę cały czas robić. Niestety nikogo nie miałem do podania. No i niestety kończy się zero zero. Pierwszy mecz zakończył się zero zero, jak sami widzieliście, lecz drugi mecz był bardzo dobry w moim wykonaniu, więc zresztą sami zobaczcie. Okej, jest już pierwsza akcja, ale tutaj skrzydłowi muszą dać ruch. Okej, dobra piłka. Czy będzie z tego bramka? Niestety. Okej. I... Ajajajaj. Mogłem jeszcze trochę podprowadzić tą piłkę. Dobra. Trzeba sobie miejsce tutaj zrobić. Aj! Ajajajaj. Okej.
Tutaj jak na wślizgach lecą. Aj. Niestety nie ma bramki, ale jest rzut rożny. Więc oczywiście dla nas to może być dobra szansa. I mamy bramkę poprzez piękną asystę naszego kolegi. Tak jest. Dobra, leci nasz tutaj kolega. Podał dobrą piłę. Aj, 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 aj. Musimy sobie tutaj miejsce znaleźć. Trzeba wyskoczyć do piły. Aj, niestety, za blisko. Okej, lecą z akcją, czyżby? Dobra. Aj, chciałem podać tutaj kole kolegom. Niestety złe podanie to było. Okej, lecimy. W pole karne. Napastnik? Aj, okej. Okay. Oj, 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 kolego! Zaraz kontuzję dostaniemy. Okej. I widzowie, piękna bramka! Dobra, widzowie, dwie bramki w tym meczu i lecimy już z kolejną. Okej. Aj. Niestety. Ale dobra, do połowy mamy dwie bramki. Okej, jest wrzuta. Błąd nasz. No niestety, widzowie. Schodzimy. Aj, i już myślałem, że bramka, ale niestety. Malutko zabrakło. Trzeba tutaj środkowego obrońcę spresować. Okej. Ale laga. Dobra, biegniemy do tej piłki. Niestety. Ale piękną piłę dostałem. Będę próbował tutaj dogrywać, ale nie wiem komu. Okej, jednak nie mam, więc... Tak jest! Tak jest! Piękna bramka, cała drużyna poszła się tutaj cieszyć do rogu. Jeszcze raz zobaczmy to. Lewa noga przy krótkim. Mamy bramkę. I lecimy. Dobrą piłę dałem. Zobaczymy, jak się potoczy ta akcja. Wchodzimy na czwartą bramkę. Niestety. Dobra, ostatni chyba wykop i jest koniec meczu. Już tutaj raczej nic się nie może wydarzyć. I gwizdek. Tak jest! Mamy wygraną! Brawo! Więc to byłoby na tyle z tego odcineczka. Jeżeli oczywiście Wam się spodobał, to stawcie suba i lajka. A my się widzimy w kolejnych odcinkach i siemano.